Dostaliśmy niezapowiedzianą, tajemniczą paczkę, więc y, trzeba ją rozpakować.
Tak, w ogóle paczka, która... Dostałem powiadomienie z, z FedExa, które myśleliśmy, że jest spamem, a tu się okazało, że przyszła do nas jakaś niespodzianka.
Niespodzianka. Niespodzianka. Proszę bardzo, taka ładna. Tu i tu i tu. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy, aby serce napełniły się spokojem i nadzieją, a chwile spędzone w gronie najbliższych dodawały otuchy i pozwalały przezwyciężyć wszelkie trudności. Zarząd i pracownicy firmy Almot. Ale to, słuchajcie, jest mega fajne, mega przyjemne, mega miłe i zaskakujące.
Tak, ja chciałem tylko, ja chciałem tylko powiedzieć, że Almot to jest firma, dzięki której w tym roku zaczęliśmy poważne testy Zontesów.
Tak jest. Ale to nie koniec.
To nie koniec, oczywiście.
To nie koniec, to nie koniec. Dobra.
Dawaj, Kata.
To co? No to jadę, tak? Bo to zamknięte jest, tego się nie da. Muszę rozpakować.
No dajesz.
Jadę, tak? Dobra.
Rozpakowywujemy to razem z wami.
Oh no! Ty myślisz, że z moimi paznokciami ja to zrobię?
No po to masz takie pazury, żeby to teraz rozwiązać.
Nie, to ja sobie paznokcie zrobiłam na święta, żeby nie rozwiązywać. Oh no!
Nie będzie cięć. Kręcimy na żywo.
Ale mam to przeciąć?
Miał nie być cięć.
<laughs> No ale myślałam, że ciąć.
A taka ładna wstążka. No cięć materiału też nie będzie.
No to czekaj, no. Dobra, to czekaj. To.
No postarajcie się. O, no kurde.
Człowiek po prostu paznokcie nie ten, ale...
Ja, no ja wiedziałem, że ty cudowna dziewczyna jesteś.
Dobra. Będzie na później, nie? Jakieś prezenty dla, dla babci, cioci czy coś.
Rzu- rzuć tą wstążeczkę. Przestań. Rzucaj tą wstążeczkę.
O, dobra, z tej strony się otwiera. Idziesz tu?
Czekaj, to idę z tej strony.
Uwaga. My nie wiemy, co jest w środku, nie? Jeszcze nie otwieraliśmy, zresztą widzieliście, no, e, wstążeczka była ten, dobra.
Nikt z nas nie umie wiązać taki ładny wstążeczek.
<laughs> Dokładnie.
Tylko firma Almot.
Takiej wyprasowanej.
<laughs> I to jeszcze taki wyprasowanej.
<laughs> Dobra, no to otwieramy. <gasps> Wow, ale czad!
M osiemnaście.
Ale czad!
M osiemnaście. Czapeczki.
Czekaj, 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 po kolei.
Kurwa, co to jest? Co to jest? Co to jest?
Czekolada mleczna z malinami. Wyrób rzemieślniczy. Coś dla ciebie, Grześ.
Ale zarąbiste!
Ty kochasz, uwielbiasz. Jest i czapa.
A, ale mam fajną czapkę.
Jest i czapa Junaka. Przyda się.
Ja pierniczę, ile tu tego.
Miód akacjowy. Hmm? Dobra.
To parasolka jest.
Czekaj.
Ja cię...
To kawa ziarnista. To dla mnie. <laughs> Do ekspresu.
Popatrz ty się, kubek, ale czaderski.
Popielniczka.
Tobie dzisiaj kupiłam kubek, to ja z takim mogę jeździć.
Ty, ale to, ale tu też jest ten Maciek ładnie.
Tak, to jest Junak, Junak, Junak.
No czad.
Dobra, jedziemy dalej. Z Junakiem jest też brelok.
Breloczek.
Kurde!
Co to jest, co to jest, co to jest?
Orzechy laskowe w czekoladzie.
Ożeż ty, ale żarcia na święta.
Czekaj, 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 czekaj. Kurde, a ja sobie akurat dietę zrobiłam, nie?
No dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Ale nie, nie zrobię, bo to jest zamknięte, także nie pokażę. Niestety, jedziemy dalej. Galaretki w czekoladzie.
I wszystko w y, barwach Junaka M osiemnaście Vintage.
Tak jest. Proszę bardzo. Parasol.
Aha.
Parasol, parasol. Może się przyda na, na te jakieś tam tripy.
Tak. Y, od pewnego czasu Skoda daje parasole z samochodami, to od dzisiaj Junak.
Proszę. Pod jabłonią winnica. Wino białe wytrawne. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. dwudziesty czwarty rocznik.
Mm.
Bardzo dziękujemy. My jesteśmy mało alkoholowi, bo jeździmy, ale czemu by nie? Proszę bardzo. Junaczek. O jas.
O, kajecik piękny, tak.
Grześ, popatrz tyś. Popatrz tyś. No, śliczne to to. I do tego. A czekaj, bo ja odwrotnie daję.
Proszę, ta, o, tak, tak, tak.
Proszę.
Tak, tak, tak.
<laughs>
No baja, normalnie czad suwenirów, a suwenirów.
Bardzo, ale to bardzo dziękujemy. Nie spodziewaliśmy się takiej ogromnej paczki. W ogóle się nie spodziewaliśmy paczki, a co dopiero ogromnej. No i co możemy? No podziękować, nie?
Ja jestem w szoku w ogóle, no szacun po prostu, nie spodziewaliśmy się, jak tu już wcześniej rozmawialiśmy, dla mnie to w ogóle jest totalna nowość, że takie niespodzianki dostaje się.
Czekaj, spróbuję może to podobnie włożyć.
No, no mnie, mnie to słów, mnie to słów po prostu brakuje, no i ja już kubek od Junaka w ogóle dostałem, no nie?
Dlatego ten ja będę ym, piła.
No, dlatego ty będziesz piła. Poza tym, no,
Czekaj, czekaj, bo to było inaczej. Tu była czapka.
słuchajcie, no, jak wam mówiłem, zmieniłem motocykl.
Ten kubek był tak. I to, o, to, to, to. I to, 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 to. <gasps> O winie zapomniałam. Dobra, niech będzie. Prawie mi się udało. O! <laughs> Moje nie oddam, chciałeś, sorry, nie dostaniesz.
Wstążecz, wstążeczkę jeszcze za...
Nara!
Uuu, złap mnie!
Mnie wstążeczka została.
<laughs>
No, no to tyle. No, Katarzyna poszła pić wino z kubeczka, także tyle. Bardzo dziękujemy firmie Almot. No jesteśmy mile zaskoczeni. No po prostu było cudownie.
Wesołych świąt, kochani!
Wesołych świąt, dziękujemy bardzo. Cześć!